Widzieliśmy, że radni za wszelką cenę atakują burmistrza. Ich sprawa, demokracja, mają prawo. Bardzo mnie upadło, gdy było głosowanie na temat diet dla radnych. Dlaczego mnie to boli? Bo diety są płacone z naszych podatków. Proszę Państwa, może by mnie to tak nie bolało, gdyby kto inny powiedział niż pan Berger. Pan Berger powiedział, że są diety małe, że za małe. Proszę Państwa, pamiętam, panie Berger, nie skończyłem mówić, proszę mi nie przeszkadzać. Pamiętam, panie Berger, jak pan brał diety za darmo. To znaczy kiedy? Powiem panu dokładnie.
Kłamie pan.
Był pan cały miesiąc na urlopie, na nartach i dostawał pan.
Proszę nie podnosić głosu.
Kłamie pan.
Nie kłamie, nie proszę pana, nie kłamie.
Proszę nie.
Jest to do udowodnienia. Brał pan pieniążki z kasy, proszę pana. Druga sprawa, panie, proszę bardzo, tak się zachowuje radny, któremu mówię prawdę.
Szanowni Państwo, proszę nie krzyczeć.
Państwa, druga sprawa, mogę mówić, czy mam nie mówić?
Który pan
Proszę pana, odbieram panu głos ze względu.
Nie, proszę pana, pan mi głosu nie odbierze, bo ja będę mówił tak, jak będę chciał.
Panie, odbieram panu głos. Dobrze.
To pan jest, proszę pana, że mówi. Druga sprawa, proszę państwa, właśnie zrobił pana do promocji naszego miasta Łomianki.
Szanowni Państwo, stawiam formalny wniosek o zamknięcie sesji ze względu na zachowanie mieszkańca.
Pan przewodniczący zachował się bardzo źle, gdy chciał zrobić, nie wiem kogo, pana burmistrza, czy pana burmistrza, zaprosił pan naszego papieża, chciał pan zaprosić.
Kto z Państwa radnych? No.
Po to pan nie wie, jak się zaprasza głowę państwa? Powinien pan wiedzieć, jako nauczyciel i człowiek wykształcony. Chciał pan zrobić zadymę. Na temat Łomianek mówi się w całym kraju i w całej Polsce i nawet na świecie, że tak zachowała się, pan konkretnie zachował się przewodniczący. Proszę państwa, jeżeli by pan miał honor, zdałby swój mandat. A jeżeli on nie ma honoru, to proszę państwa radnych, żebyście tę sprawę załatwili, bo ta sprawa jest bardzo, bardzo zła. Taka promocja naszego miasta przez pana przewodniczącego naprawdę nie powinna mieć miejsca, bo to jest hańba dla naszego miasta. Dziękuję bardzo.
Z tego wszystkiego aż mikrofony się odezwały. Czy ktoś z Państwa jeszcze?
Nie mikrofonu, to pańskie chamstwo.
Bardzo proszę. Bardzo proszę, pani Danuta Kołcz, bardzo proszę.
Malutko, ja mogę szybko dosłownie. Przepraszam bardzo, ale dzisiaj naprawdę było coraz gorzej, coraz bardziej i smaczniej, po prostu ta nienawiść woda z oczu, z nie wiem.
Proszę panią, to jest duża pani zasługa. Duża pani zasługa.
Tak? Dziękuję bardzo za...
Zakłócała pani porządek kilkakrotnie, nie zwracała pani, nie reagowała pani na uwagi.
Ale
W związku z tym proszę merytorycznie, są to wolne wnioski, proszę zadać pytanie panu burmistrzowi.
czy ja mogę mówić?
Zapraszam.
Ale panie Janku, troszeczkę niech pan pofolguje, bo pan zaczyna tutaj rządzić i sądzić.
Proszę
A to nie jest jeszcze sąd ostateczny, a pan już tu robi sąd ostateczny we wszystkim.
panią, takie mam uprawnienia zgodnie z regulaminem pracy Rady Miejskiej.
Nie ma pan żadnych uprawnień, bo ja się pana zapytam, kto statut wymyślił tej rady?
Bardzo proszę.
Jak ten statut wygląda w ogóle? Jak on wygląda? Kto go uchwalał?
Proszę, na stronie urzędu jest statut, proszę się z nim zapoznać.
Dobrze, dobrze, niech pan tak będzie taki mądry, to niech pan grzecznie ze mną rozmawia.
Bardzo proszę. Proszę bardzo.
Bo my jesteśmy mieszkańcami i wy jesteście dla nas, a nie my dla was.
Proszę panią, odpowiadam pani.
Wie pan, panie Janku? Mieszkańcy mają głos, jak tu przychodzą i mają prawo być szanowani. A wy nas nie szanujecie totalnie. Przez wszystkie te lata, co tu byłam, na niektóre w tamtych latach w ogóle nie chodziłam, bo nawet nie brali w ogóle pod uwagę mieszkańców niektórzy. A teraz jest coraz lepiej.
A teraz biorą. O, dziękuję.
No ale z tym, że jeszcze radni po prostu nie są użyteczni, bo takie jakieś dziwne, takie gadanie, że tak nic nie robi burmistrz, że tak, to jest wszystko kłamstwo, oszczerstwo.
Bo nic nie robi.
I nie wolno tak robić, nie wolno nikogo przekreślać, bo ja nie mogę powiedzieć, że pan źle pracuje, że pan chciał zaprosić papieża, nawet to uważam, że zupełnie może to być miłe, no bo pan wyraził taką naszą chęć i nie uważam tego za złe. Ale nie można mówić, jak pani Ślążek, że tak strasznie pan burmistrz źle, tak po kolei, że tak strasznie źle i że pan Mazur tyle czasu zajmuje na takie gadanie o niczym, i że pan Borowski 5-10 razy zabiera głos, że pan Etienne też mówi tyle i tyle, a my wszyscy jak takie sieroty musimy tu siedzieć, a wy się nad nami znęcacie non stop.
Proszę panią.
Każda sesja to jest znęcanie się nad mieszkańcami.
Proszę panią.
To wstyd jest po prostu.
Odpowiadam pani na...
Myśmy was wybrali nie po to, żeby nas tak traktować. To jest niedobrze z waszej strony. Nie macie naprawdę jakiegoś serca.
Proszę panią.
Nie macie serca Polaków.
Proszę o zadanie pytania.
On Piastecki jak coś mówi, z niego się śmieją, bo on chce coś powiedzieć. No tak, to jest śmieszne, prawda? Bo on jak chce coś dobrego dla gminy, należy go poprzekreślać totalnie. A jeśli chodzi o integracyjne spotkania, to uważam, Pani Olu, że nie tylko raz w roku, a mogłyby być co miesiąc, bo dzieci, które są niepełnosprawne, powinny być naszą troską i powinny być takie spotkania częściej.
Jestem, panie Dusiu, jak najbardziej za tą sprawą.
Na pewno burmistrz się do tego przychyli, Bo są...
Bardzo proszę. Ale przez 3 lata nie znalazł czasu.
Znajdzie, znajdzie i się pan nie martwi, panie.
Ja wiem, że przed wyborami znajdzie.
Nie trzeba szukać wszystkich, cały czas jakichś minusów, bo to wstyd, żeby komuś deptać po piętach.
Nie.
Ja nie szukałam minusów, tylko ja przyszłam tu
I cały, ale nie, ja nie mówię do pani Joli. Ja do pani Joli nie mówię.
Tak.
Tylko nieładnie państwo radni, to nieładnie, że tak wzniecacie nienawiść w tej gminie, że cały czas siedzicie tacy szczęśliwi i tak kogoś chcecie pognębić.
Szanowni Państwo, jeżeli to jest merytoryczna dyskusja, to ja
To wstyd. Ja uważam, że to jest naprawdę nie fair.